Dzień dobry Państwu. Mamy wakacje, więc nie będziemy siedzieć w laboratorium, lecz wyruszymy w teren w poszukiwaniu ciekawych historii. Na początek przyjrzyjmy się kilku przedmiotom. Cóż to takiego jest? Wygląda jak szyna kolejowa. Śrubka i gwoździk. Tylko że prawdziwa szyna kolejowa wygląda tak. A zatem, co to takiego? Dziecięca zabawka? Śrubką to mogliby bawić się chłopcy? Otóż nie. Pod koniec dziewiętnastego wieku na wystawie w Paryżu francuski konstruktor Decauville przedstawia najmniejszą na świecie użyteczną kolejkę, której szyny wyglądają właśnie tak. Oraz taki oto parowóz. Kolej ta jest tania, łatwa w budowie i choć wygląda śmiesznie, może przewozić ładunki setek ton. Dlatego bardzo szybko zdobywa popularność. I po kilku latach od premiery dociera już w nasze okolice. Dzisiaj wsiądziemy na rower i podążymy jej szlakiem. Jesteśmy w terenie. Za moimi plecami ścieżka wiodąca po nasypie w kształcie półokręgu. Po środku lasu. A zatem kiedyś coś tutaj musiało być. Otóż biegła tędy linia kolei wąskotorowej. Linia bydgoskich kolejek dojazdowych. Ostatni rozkładowy pociąg przejechał tędy dokładnie tego dnia, w którym przyszedłem na świat. Dnia następnego urządzono uroczyste pożegnanie. I choć bilety były darmowe, nikt się nie cieszył, gdyż mała kolej z Bydgoszczy odjeżdżała ostatni już raz. A dziś wsiądziemy na rower. Stalowe koła zastąpimy kołami naszego roweru. I udamy się w podróż zapomnianym szlakiem. A jeśli wsiądziemy także do pojazdu wyobraźnia, przeniesiemy się w inny świat. Podróż swą rozpoczniemy oczywiście na stacji. Tak więc zapraszam do Bydgoszczy, na dworzec małej kolei.
Proszę Państwa, jesteśmy na stacji. Jednak trudno tu szukać stacyjnego budynku. Nie kupimy biletu, nie wsiądziemy do małego pociągu, a jedynie na rower i do naszego pojazdu wyobraźnia. Po dawnej stacji nie został już nawet ślad. Jednak to stąd wyruszymy w naszą podróż. Podążamy trasą małej kolei i wjeżdżamy na ścieżkę rowerową, która prowadzi dokładnie śladem dawnego toru. Niedługo nasz szlak krzyżował się będzie z linią kolejową numer sto trzydzieści jeden, powstałą kilkanaście lat wcześniej niż mała kolejka. Jak wyglądało to krzyżowanie? Zobaczymy. Było kilka wariantów. Jeden z nich to na wprost, pod nieistniejącym już mostem. Ale zbadajmy może wariant drugi. Skręcamy w prawo. I tu mamy przepust pod linią numer sto trzydzieści jeden. To tędy kiedyś jechały malutkie parowozy.
Dalej jednak nie pojedziemy, gdyż drogę zagradza stalowa krata. Ale widzą Państwo nasyp, na którym kiedyś ułożony był wąski tor. A w oddali przyczółek mostu. Obejrzyjmy ten most. Mała kolej powstała wcześniej niż nowa część kanału Bydgoskiego. Pracę nad małą koleją rozpoczęto w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym oddano do użytku pierwsze odcinki. Tymczasem ta śluza została oddana do użytku w roku tysiąc dziewięćset piętnastym. Wybudowanie nowej części wymusiło wybudowanie mostu. Tu w oddali widzą Państwo betonowy przyczółek. Niestety nie można tam wejść, żeby obejrzeć to z bliska. Ale to tędy kiedyś przebiegała trasa małej kolei. Oczywiście jest to jeden z wariantów, inny wariant pod wiaduktem nad linią sto trzydzieści jeden, którego niestety już nie ma. A my udajemy się w tej chwili na przystanek Czyżkówko. Przed nami przystanek Czyżkówko. To tędy biegła kiedyś linia kolejowa, stąd nazwa ulicy nad torem. Tablicę, którą Państwo widzą, ufundował rok temu pan Marek Jeleniewski, aby upamiętnić miejsce, w którym kiedyś zatrzymywała się mała kolejka.
I podążała dalej ulicą nad torem. To oczywiście jeden z wariantów przebiegu trasy, gdyż trasę zmieniano. Na większości starych map mamy jednak trasę biegnącą wzdłuż ulicy Grunwaldzkiej i dalej ulicą Wiejską. I tam pojedziemy. Jedziemy dalej w śladzie wąskiego toru. Wariantem trasy, który biegł wzdłuż ulicy Grunwaldzkiej i dalej skręcał w ulicę Wiejską. Dokładnie tor biegł w miejscu, gdzie w tej chwili znajduje się pas zieleni między autobusem a drogą, którą się porusza. Bariera dźwiękochłonna osłoniła nas od hałasu drogi. Podążamy w stronę ulicy Wiejskiej. To w tym miejscu przed laty wąski tor skręcał w prawo. I tędy wiódł będzie szlak naszej wyprawy. Wąski tor wiódł dokładnie tą trasą. Jedziemy teraz po jego śladzie. Zastanawiali się może Państwo, dlaczego ulica Wiejska jest taka szeroka. Po prostu musiał się zmieścić zarówno tor, jak i szosa. Podążamy ulicą Wiejską. Czyżkówko Las. Kolejna tablica ufundowana przez pana Marka Jeleniewskiego, upamiętniająca przystanek, na którym kiedyś pasażerowie wsiadali do małej kolei i podążali szlakiem, którym dziś podążamy my. Wyruszamy ścieżką rowerową, która biegnie w dawnym śladzie małej kolejki wzdłuż ulicy Koronowskiej. W latach, gdy kursowały tu pierwsze pociągi, Koronowska była szosą, po której jechały leniwie, ciągnięte przez konie furmanki. Dziś mamy konie mechaniczne. Dziś żyje się szybko, ale czy dziś ludzie są bardziej szczęśliwi? Czy ten pęd donikąd i hałas jest tak naprawdę dla nas dobry?
Ludzie coraz częściej zamykają się w blaszanych pudełkach i podążają przed siebie, zapominając o tym, że to, co najpiękniejsze, czasami znajduje się bardzo blisko, na wyciągnięcie ręki. Nie trzeba jechać setek kilometrów. Tak naprawdę szczęście możemy znaleźć w każdym miejscu, jeżeli tylko będziemy to potrafili. Trasa ta jednak jest dość hałaśliwa i nie będziemy jechać nią aż do samego Koronowa. Dzisiaj wyruszamy w podróż w czasie, więc trzymamy się szlaku kolei wąskotorowych. Za chwilę, za tablicą kończącą nasze miasto, skręcimy w prawo i będziemy jechać w spokoju i w ciszy pięknym szlakiem w stronę Smukały. A ścieżka rowerowa biegnie dalej wzdłuż Koronowskiej. Mamy tablicę kończącą Bydgoszcz, a my skręcamy w nieznane. Stoję dokładnie w śladzie bydgosko-wyrzyskich małych kolei. Za moimi plecami biegła kiedyś kolejowa trasa. I dziś pojedziemy tym szlakiem. I naszym pojazdem wyobraźnia przeniesiemy się do czasów, kiedy życie może nie było najłatwiejsze, ale za to spokojne. Za chwilę nasz szlak skręci delikatnie w lewo i wjedziemy na nasyp, którym poruszały się małe pociągi. Jedziemy nasypem, który widzieli Państwo na początku tego filmu.
Na razie teren jest poziomy, lecz gdy miniemy zakręt, powoli zacznie wznosić się w górę, aż w stronę Smukały. Ze szlakiem tym wiąże się pewna ciekawostka. Otóż przed laty podróżowali nim bydgoscy kajakarze. Pasażerowie siedzieli w pierwszych wagonach, do których doczepione były specjalne platformy, na których jechały ich kajaki. Ze względu na różnicę wzniesień, parowóz nie był w stanie podciągnąć całego składu do stacji Smukała. Tak więc przed wzniesieniem skład rozpinano i kajakarze wjeżdżali aż do restauracji Leśna. Natomiast malutka lokomotywka wracała z powrotem, by podjąć platformy z kajakami. I do tego miejsca, gdzie rozdzielano składy, właśnie się udajemy. Piękna trasa. To kiedyś tędy bydgoszczanie udawali się na sobotni czy niedzielny wypoczynek. Organizowano nawet specjalne pociągi wycieczkowe. I my możemy pojechać tą trasą. Z jedną tylko różnicą. Stalowe koła zastąpimy kołami naszego roweru. Przed nami dawna mijanka. To tu rozdzielano składy i malutki parowóz wjeżdżał z pasażerami, po czym wracał po platformy. Przed nami tor główny. Prócz niego był tu jeszcze taki tor pomocniczy, na którym można było odstawić skład, by przepuścić pociąg jadący z naprzeciwka. Przejdźmy się chwilę dawnym szlakiem.
Dokoła ściana zieleni. Ale nie ma już torów. I chcę tu Państwu powiedzieć, że gdzieś tam daleko, na krańcach naszych szlaków, te tory są. Grupa pasjonatów odbudowała szlak i wyremontowała parowóz. I można się nim przejechać. I kiedyś dojedziemy tam i wybierzemy się prawdziwym malutkim parowozem w trasę ku przeszłości. Przed nami teren się wznosi. Dlatego tutaj zamiast nasypu kolej poprowadzono w przekopie. Jedziemy przyjrzeć się trochę bliżej temu miejscu. To ślad bydgosko-wyrzyskich kolei dojazdowych. Dawny, zapomniany szlak. Trudno przejechać tędy rowerem, gdyż tam przed nami kiedyś był mały drewniany wiadukt. Po tym wiadukcie przed laty spacerowali kuracjusze pobliskiego sanatorium. Dziś jest tutaj Centrum Pulmonologii. Ale wiaduktu już nie ma. Był on dokładnie w tym miejscu i wyglądał tak. Dojeżdżamy do ulicy Meissnera. Po prawej stronie mamy Centrum Pulmonologii. O właśnie, w tą stronę możemy dojechać do centrum i oczywiście do miasta. Natomiast droga po lewej stronie to miejsce po dawnym wiadukcie. Po rozebraniu wąskiego toru wiadukt także rozebrano, a przekop zasypano. A my ruszamy dalej w stronę Smukały.
Przed nami powalone drzewo. Pamiętam jeszcze lata, gdy szumiało na wietrze. Ale wichury sprawiły, że dziś jest miejscem zamieszkania dla różnych małych, żywych istot. A my udajmy się na szlak Wyżysko Bydgoskich Kolei Dojazdowych. Zejdziemy teraz do przekopu, w którym leżały małe tory. To tędy przed laty biegła wąska kolej. To tędy wiodła trasa do Smukały, w której znajdowała się restauracja leśna. To miejsce kiedyś wyglądało tak. W tym miejscu była zwrotnica i tory rozchodziły się w dwóch kierunkach. Na wprost szlak biegł do Morzewca, a stamtąd można było dojechać do Koronowa przez Gościeradz lub do Kasprowa, skąd wiodły drogi do Nakła, czy też Wierzchucina Królewskiego lub Wąwelna. Jeżeli skręcilibyśmy w prawo, szlak wiódł nad Brdę i dalej przez most, który dziś ukryty jest pod wodą, do Maksymilianowa oraz dalej do Żołędowa, Włók i Kozielca nad Wisłą. A tu widzą Państwo oryginalny, zachowany słup energetyczny, który pamięta jeszcze czasy, gdy słychać było w tych okolicach gwizd parowozu. Zaś za ścianą zieleni ukryta jest restauracja leśna. Gdybyśmy cofnęli się ładnych kilkadziesiąt, a może nawet sto lat temu i spojrzeli z tego miejsca, widok wyglądałby tak.
Oto dawna restauracja leśna, a właściwie to, co z niej zostało. Nie zjemy tu dziś obiadu, nie napijemy się herbaty. Jeśli chcemy jechać dalej, musimy zadbać o prowiant i napoje we własnym zakresie. A gdzie dalej pojedziemy? Tak jak wspomniałem, możemy w stronę Morzewca i dalej do Koronowa. Możemy też w stronę Maksymilianowa. Jeżeli ten film się spodobał, mam dla Państwa taką propozycję. Niech Państwo zadecydują, w którą stronę pojedziemy w następnym odcinku. Jeżeli większość chce w stronę Morzewca, proszę wpisać tekst Morzewiec w komentarzach. Jeżeli w tę stronę Maksymilianowa, proszę wpisać Maksymilianowo. A tymczasem dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na następną rowerową podróż w czasie. Do zobaczenia w następnym odcinku. A jeśli Państwo woleliby zamiast na rower wsiąść do wagonu ciągniętego przez taki malutki parowóz, jest to możliwe. W najbliższą sobotę, pierwszego lipca, zapraszam do Białośliwia, gdzie będą czekać prawdziwe parowozy, prawdziwe wagony. I po takich oto malutkich torach pojedziemy uroczą doliną rzeczki Białośliwki. Do zobaczenia.